Po upadku Imperium Rzymskiego ludzie na zachodzie musieli sami zadbać o porządek. Z atakami Gotów i Saksonów, a także politycznymi walkami na koniec piątego wieku, zachodnie imperium było w kawałkach, chociaż wschodnie czy bizantyjskie imperium przetrwało wiele wieków później. Obywatele, niegdyś chronieni przez Rzym, teraz byli na pastwę najeżdżających hord barbarzyńców. W Brytanii niemieccy wojownicy Sasi najeżdżali od południowo-wschodniego wybrzeża, Ute przybyli z Jutlandii, obecnej Danii, a Anglowie z południowo-zachodniej Jutlandii. Niektórzy historycy sądzą, że nadchodzące plemiona germańskie praktycznie wytrzebiły rdzennych mieszkańców Brytanii. Do czasu inwazji Wilhelma Zdobywcy miało miejsce wiele walk i wydarzeń. William był księciem Normandii i po spotkaniu z bezdzietnym kuzynem angielskim królem Edwardem Wyznawcą spodziewał się odziedziczyć tron Anglii. Jednak po śmierci Edwarda w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku roku jego szwagier przejął koronę. William nie był zadowolony i od tego momentu wszystko się zaczęło. Normandowie zaatakowali, Harold poległ pod Hastings, a William został królem. Jednak na północy Anglii ludzie nie byli zadowoleni. Opór trwał, a wiosną tysiąc sześćdziesiątego dziewiątego roku roku katedra w York Minster została doszczętnie zniszczona i spalona. Północ była poddawana fali za falą przemocy. William rozkazał swoim podwładnym zrujnować wioskę, podpalić pola i zabić zwierzęta gospodarskie. W kolejnych miesiącach tysiące osób zginęło w wydarzeniu, które stało się znane jako spustoszenie północy. Ponad sto tysięcy chrześcijan zginęło z głodu, zmuszonych do jedzenia psów, kotów, koni, a nawet siebie nawzajem, gdy w desperacji zaczęli praktykować kanibalizm. Wkrótce w małych wioskach regionu nie było już nikogo, jak zapisano. Po dziewięciu latach ludzie zaczęli wracać, a w tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku księga Domesday, Wielki Przegląd Anglii i Walii autorstwa Williama, opisała jedną trzecią północnej Anglii jako, cytuję, niezamieszkałą pustynię. Groźni wikingowie. Jakby tego było mało, co z wikingami? Nie możemy naprawdę przejść przez film o średniowieczu bez wspomnienia o wikingach. To ich zdobycie klasztoru na wyspie Lindisfarne zapoczątkowało erę wikingów w siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy kościół był, cytuję, obryzgany krwią kapłanów Boga, a poganin, cytuję, deptał ciała świętych w świątyni Boga jak gówno na ulicy. Następnie przez dwieście pięćdziesiąt lat armie skandynawskie najeżdżały całe królestwa w Anglii i nareszcie Europy od Rosji do Francji, rzekomo zabijając każdego, kto się poruszał. Nie ma pewności, jak bardzo brutalni byli wikingowie, ale jeden historyk porównał ich okrucieństwo do działań S S w Polsce w czasie drugiej wojny światowej.
Utrata swojej religii. Średniowieczny Kościół bardzo surowo podchodził do osób, które nie zgadzały się z jego naukami, a każdy, kto odbiegał od wyznaczonej ścieżki, mógł się znaleźć na odbiorczym końcu chłosty, a nawet egzekucji. Religijna wolność, którą cieszymy się dzisiaj na Zachodzie, wtedy naprawdę nie istniała. Każdy, kto ośmielił się kwestionować potężny i zamożny Kościół katolicki, był uznawany za heretyka i odpowiednio traktowany. Katarzy mieli tysiące zwolenników w południowej Francji i Włoszech w dwunastym wieku. Odmówili przyjęcia wiary Kościoła w Świętą Trójcę, wierząc zamiast tego w dwóch bogów, jednego dobrego i jednego złego. Podczas krucjaty albigenskiej tysiące Katarów zostało wymordowanych w rzezi trwającej ponad dwadzieścia lat. Spalenie na stosie było tradycyjną formą kary dla średniowiecznych heretyków jako sposób na oczyszczenie duszy. Wiele innych sekt było poddanych prześladowaniom w średniowieczu, w tym Bogomilów w Bułgarii i Lolardów w czternastowiecznej Anglii. Żydzi to inna grupa ludzi narażona na ogromne cierpienia i ucisk. Antysemityzm był intensywny w okresie średniowiecza ze względu na wzrost chrześcijaństwa w Europie. Wielu chrześcijan obarczało Żydów winą za śmierć Chrystusa. Żydom nie wolno było posiadać ziemi, więc nie mogli uprawiać rolnictwa, a zakaz wstępowania do cechów ograniczał ich możliwości wyboru pracy. Zmuszeni do podejmowania marginalizowanych zawodów, jak pobieranie podatków i udzielanie pożyczek, stawali się celem negatywnej propagandy. Podczas Czarnej Śmierci obarczano ich winą za wybuchy epidemii. We Francji, Niemczech i Hiszpanii dochodziło do aktów przemocy przeciwko nim. W czasie pogromów w Hiszpanii w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego roku roku Żydzi mieli dwie opcje: nawrócić się na chrześcijaństwo lub opuścić kraj. W czerwcu w Sewilli zamordowano około cztery tysiące Żydów. Ten wzorzec powtarzał się w całej Hiszpanii, w siedemdziesięciu innych miastach i miasteczkach. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego roku roku Żydzi angielscy zostali wygnani z kraju. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego szóstego roku roku sto tysięcy Żydów wygnano z Francji, a w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku roku tysiące z Austrii. W średniowiecznej Europie byłeś albo dobrym katolikiem, albo nie, a ci, którzy nim nie byli, zazwyczaj ginęli za swoje przekonania. Czasy zarazy, gdy szaleńcy prowadzą niewidomych. Ludzie kojarzą zarazę głównie z czarną śmiercią, ale istniała ona znacznie wcześniej. Zaraza Justyniana zawdzięcza swoją nazwę cesarzowi rzymskiemu, który wstąpił na tron w pięćset dwudziestym siódmym roku roku. Choroba trwała w prowincjach prawie rok, zanim dotarła do Konstantynopola w pięćset czterdziestego drugiego roku roku. Następnie rozprzestrzeniła się po śródziemnomorskich szlakach handlowych falą za falą przez dwieście dwadzieścia pięć lat, aż w końcu zniknęła w środku ósmego wieku. Szanse na przeżycie były niskie, ponieważ szacuje się, że od jednej czwartej do połowy populacji zmarło w imperium, to jest od dwudziestu pięciu do stu milionów ludzi. Szanse na przeżycie epidemii dżumy, która wybuchła w październiku tysiąc trzysta czterdziestego siódmego roku, nie były znacznie większe. Choroba przemierzyła Europę, docierając do Wielkiej Brytanii w tysiąc trzysta czterdziestego ósmego roku roku, gdzie zabiła siedemdziesiąt procent populacji.
Kronikarz stwierdził, że ledwo starczało żywych, by grzebać zmarłych. Ból głowy i wysoka temperatura szybko przerodziły się w czarne obrzęki, czyli bubony pod pachą i w pachwinie. Dla niektórych były wielkości małych jajek, dla innych wielkości jabłka. Szczęśliwcy umierali w ciągu dwunastu godzin. Ci mniej szczęśliwi cierpieli w agonii, krwawiąc wewnętrznie przez kilka dni. Nie znano żadnego lekarstwa. Zrozumiale ludzie byli przerażeni i wierzyli, że Bóg ich opuścił i że są karani za jego gniew. Wybuchło zamieszanie. Ludzie uciekali, zostawiając bliskich, nawet porzucając własne dzieci. Światowi zajęło dwieście lat, aby powrócić do poziomu z roku tysiąc trzysta czterdziestego, a plaga nigdy naprawdę nie zniknęła. Dzięki nowoczesnym antybiotykom mamy teraz znacznie większe szanse na przetrwanie, choć choroby mutują i stają się na nie odporne. Szczęśliwej podróży. Kościół zachęcał dobrych chrześcijan do pielgrzymowania. Ludzie czuli potrzebę wielbienia Boga w wielkich katedrach, takich jak Canterbury w Anglii czy Santiago de Compostela w Hiszpanii, albo by ujrzeć relikwie na własne oczy. Niektóre sanktuaria przyciągały cierpiących, ponieważ wierzono w ich moc uzdrawiania. Inni pielgrzymi przybywali tam, by prosić o przebaczenie popełnionych przewinień. Trudności sprawiało pielgrzymowanie do tych świętych miejsc. Gdy nie udało się znaleźć bezpiecznego noclegu, na przykład w lokalnym klasztorze, jedyną opcją mogło być spanie pod gołym niebem. Dzikie zwierzęta i podejrzani ludzie w pobliżu sprawiały, że był to niebezpieczny pomysł. W średniowiecznej Anglii morderstwa zdarzały się dziesięciokrotnie częściej niż obecnie, a czterdzieści sześć procent zgonów mężczyzn po piętnastym roku życia było wynikiem przemocy. Niektórzy pielgrzymi przemierzali dalekie szlaki, by zbliżyć się do Boga, udając się w podróż do Ziemi Świętej. Podróż z templariuszami, którzy mieli chronić pielgrzymów, była niezwykle niebezpieczna i mogła trwać ponad rok z Europy Zachodniej. Trzeba było pokonać wiele przeszkód, w tym ryzyko katastrofy morskiej, rabusiów, przemierzanie obszarów nawiedzonych przez zarazę, a potem, kiedy już oddałeś hołd, musiałeś zawrócić i wrócić. Nic dziwnego, że bogaci opłacali innych, by odbyli pielgrzymkę w ich imieniu. Zła medycyna. Bez antybiotyków, nowoczesnej chirurgii czy terapii przeciwnowotworowych chorowanie w średniowieczu było okropne. Nikt nie wiedział o zarazkach i myciu rąk. Lekarze używali nawet astrologicznych wykresów i testów moczu do diagnozowania schorzeń. Upuszczanie krwi było podstawową metodą leczenia różnych chorób w średniowiecznej Europie. Od dny moczanowej po ospę, bólów głowy po dżumę. Ale to nie tylko lekarze leczyli chorych. Większość ludzi szukała leczenia u fryzjerów. Fryzjerzy oferowali szereg usług, w tym puszczanie krwi, stomatologię, baniek, nacinanie i nawet amputację, a także oczywiście strzyżenie i golenie. W puszczaniu krwi nacinano żyłę lub tętnicę w ramieniu lub szyi, by odprowadzić złą krew i zrównoważyć humory. Pijawki także stosowano w tym samym celu. Niektórzy praktycy wierzyli, że proces nie działa, jeśli pacjent nie zemdleje, a wielu z nich umierało z powodu krwotoku.
To był szalony świat. Według badań połowa szóstego wieku była jednym z najgorszych okresów w historii dla Europejczyków do życia. Od pięćset trzydziestego piątego roku osiemnaście miesięcy przez osiemnaście miesięcy, cytuję, słońce świeciło bez blasku, niczym księżyc. Uważa się, że te wydarzenia były spowodowane erupcją wulkaniczną lub większą ich ilością, kiedy szkodliwe gazy i popiół trafiły do atmosfery. Ta ekstremalna pogoda spowodowała głód na Bliskim Wschodzie i w Europie, jakiego nigdy wcześniej nie zarejestrowano. Brak ciepła słonecznego spowodował gwałtowny spadek temperatur i opady śniegu latem w Chinach. Plony nie powiodły się i ludzie głodowali. W pięćset czterdziestego drugiego roku nadeszła plaga Justyniana, dziesiątkując miliony ludzi. Nawet sam cesarz nie był odporny, ale był jednym z tych szczęśliwców, którzy przeżyli po zarażeniu się zarazą. Sześć lat później Bejrut nawiedziło trzęsienie ziemi, a wschodnie Morze Śródziemne zostało uderzone przez tsunami. Szacuje się, że suma ofiar śmiertelnych tych dwóch zdarzeń przekroczyła trzydzieści tysięcy. Dziś z przerażeniem spoglądamy na średniowiecze, zastanawiając się, jak ludzie mogli wstać rano z łóżka, wiedząc, że śmierć czai się wszędzie. Ale przetrwanie człowieka jest instynktowne i po prostu sobie radzili. Pisarz i filozof Gilbert Keith Chesterton stwierdził, że ludzie w średniowieczu nie przejmowali się tym, że żyją w średniowieczu, podczas gdy współcześni bardzo martwią się swoją nowoczesnością. John Harris przypomina, że niekiedy przetrwanie to najgorszy z możliwych scenariuszy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że naprawdę je lubisz. Jeśli tak, proszę subskrybuj kanał, a do zobaczenia w przyszłym tygodniu na kolejnym filmie. Życzę wspaniałego tygodnia. Pozdrawiam.